Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Jak widzicie po tytule, taki mini book haul. Bardzo długo zastanawiałam się, tak właściwie kilka sekund, czy nagrać, czy lepiej nie. Stwierdziłam, że Wam nagram, mimo że to nie są wszystkie książki, które przyjdą, ale są te i jeszcze przyjdą trzy chyba i wtedy nagram oczywiście. Mm, nagram co nagram, Bookshelf Toura i nagram T B R, którego w zeszłym roku nie skończyłam, a też zaczynałam i w sumie już nie przedłużajmy, bo, um, no, bo, bo to nie ma sensu. Zacznę od książek po prostu, <laughs> które jak zobaczyłam w Empiku, sobie o nich przypomniałam. Mechaniczny Anioł Cassandry Clare, Mechaniczny Książę oraz Mechaniczna Księżniczka. Ich wydanie to jest twarda oprawa, to jest, ich wydanie jest tak piękne. Ja je kupowałam tu, w taniej książce. E, przyznam szczerze, że to drugi czy trzeci raz dopiero zamawiałam z tej księgarni i e, ten raz był taki najmniej fajny, ponieważ tydzień czekałam na to wszystko, ale nieważne, jest u mnie z Empiku, nie mogłam tego zamówić, I don't know why, ale to jest tak piękne. Stwierdziłam, że jak będę to zamawiać, to chcę mieć właśnie w tym wydaniu. Czy wy to widzicie? Ja mam nadzieję, że oni całą w ogóle, bo to jest, nie wiem czy widzicie, kurde, jest tak ciemno, że nie, możecie nie zobaczyć. To jest uniwersum mm, się ze świata Nocnych Łowców. Ja mam nadzieję, że oni wszystkie książki w ten sposób wydadzą, bo to jest po prostu... Oh. Zaczynam oczywiście. Może tak, o czym są te książki? To jest... Ym, to jest jakby y, fantastyka młodzieżowa, jak dobrze się orientuję, ale już zalicza się do raczej klasycznej, ponieważ osobom, które czytają obecną fantastykę, sci-fi, fantastykę młodzieżową i wszystko w ogóle koło takie fantastyczne, yy, nierzeczywiste, nierealne, yy, będzie jakby, może się nie podobać, ponieważ jest bardzo proste i to są jakby początki, bo to jest rok, nie wiem, dwa tysiące, który może być dwunasty, trzynasty, żebym nie machnęła się, może trochę później, bo to y, chyba Nocni Łowcy, w sensie Dary Anioła wtedy wychodziły, tak wcześnie. Mm, więc jakby no, ale ja jakby z, z fantastyką mam nie po drodze, więc stwierdziłam, że mm, właśnie w taki sposób sobie y, ten, no, tak jest ten, zgubiłam wątek, <laughs> że właśnie w taki sposób, e, czy może mi ktoś, no, w taki sposób zacznę z tą fantastyką się zaznajomić. I teraz tak, ja już kiedyś Mechanicznego Anioła miałam. Tyle, że w tym pierwszym brzydkim wydaniu i jakby oddałam go siostrze, ja nie chcę tej książki widzieć, mimo że ją dostałam. To jest jedna książka, której się pozbyłam, w sensie dałam ją komuś, siostrze, a sama sobie zamówiłam piękną tą. Myślę, że później Wam zrobię pod koniec odcinka przebitki, bo po prostu to, jak to jest pięknie wydane, to aha, po prostu trzeba to pokazać osobno. To tak na koniec Was zapraszam, jak ktoś chce sobie zobaczyć, jak to będzie wyglądało. No i jest jeszcze śmieszna historia związana z tym zakupem, ponieważ gdyż iż brakowało mi do darmowego paczkomatu trochę hajsiku, więc stwierdziłam, że Dobra, wezmę jeszcze jakąś paczkę. Boże, książkę. I weszłam sobie na outlety, bo ja bardzo lubię outlety akurat w taniej książce. E, tam zamawiałam ostatnio Agaty Christie trzy książki, bo nigdzie nie można było ich dostać. I właśnie to zamówiłam sobie na Allegro teraz i czekam, aż przyjdzie, pewnie w przyszłym tygodniu, ale to never mind. E, no i na outlecie znalazłam tą książkę, którą zaraz pokażę. I siostrze tam wzięłam. No, a później jeszcze mała się <laughs> dołożyła i stwierdziliśmy, że bierzemy kurierem. I śmieszna historia jest taka, że wzięłam coś i za Chiny Ludowe nie pamiętałam co. Naprawdę, jak przyszłam do pokoju, bo oczywiście nie mogli tego zostawić na dole, musieli mi to wynieść do pokoju, więc ja już zmęczona po pracy, takie, o dobra, zobaczę później. Jak weszłam, to po prostu aż z radości zapiszczałam, ponieważ jest to książka, e, której nie kupiłam zaraz po premierze, może była tak rozchwytywana, była tak popularna, że aż mi się w głowie to nie mieściło. Była jako lekka, romantyczna i mega taka komediowa, taka dużo poczucia humoru i w ogóle. Um, myślę, że zostawię Wam linka, jak nie zapomnę, do filmiku, który ja szczególnie jakby pamiętam z tamtych czasów na temat właśnie tej książki. I już nie przedłużam, mówię tutaj o Moja Lady Jane. Ta książka, którą na pewno przeczytała większość z Was, a ja dopiero w ogóle widzę, jak ten strasznie jest w tym... Strasznie kolory zmienia. Never mind. A czekajcie sekundkę. Co was, może żeby was tutaj tak... A, bo nie dosięgnę do gniazdka. <laughs> Poczekaj, do gniazdka, Boże, do włącznika. Poczekajcie sekundkę. Może teraz będzie trochę lepiej? Kolory takie bardziej rzeczywiste. Czekajcie. Ani huhu, nie ma lepszych kolorów, nieważne. No to sobie możecie yy, zobaczyć. Właśnie jest ponoć... Yy, nie wiem, czemu przeczytałam prześmiewcza, prześmieszna. Um, o nie, Gra o Tron, tylko nie to. Yy, swoją drogą nigdy nie czytałam. Miałam zamiar się za to wziąć, ale kupno całej serii w jednym wydaniu graniczy z cudem. Tyle powiem. Yy, o, jeszcze może wam tutaj pokażę. Halo, strasznie fokus mi nie łapie. Poczekajcie. O, zaraz złapię. Halo, fokus. Nie złapię. Dobrze, to wiecie co? Ja wam zrobię też przebitki z tej książki, w sensie przebitki. Yy, no, a takie ogólnie pokazanie, jak wygląda książeczka. No i co? Do usłyszenia w kolejnym mini book haulu, no a potem już w yy, dłuższych filmikach, jakim będzie T B R i, yy, i Bookshelf Tour w odwrotnej kolejności. Bookshelf Tour, a potem T B R. No i co? Yy, dajcie znać, co wy ostatnio sobie kupiliście, albo czytacie, czy coś. I do usłyszenia. Cześć, pa pa!